Dzień dobry. Witam w pierwszym filmie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, który to będzie od razu podsumowywał rok dwa tysiące dwudziesty. Jak zwykle w doborowym towarzystwie znów zaprosiłem naprawdę znakomitych gości, którzy mi w tym podsumowaniu pomogą. Zanim jednak ruszymy, dwie sprawy. Pierwsza, ta koszulka. To nie jest przegrany zakład. Tę koszulkę noszę z dumą. To jest prezent, który mi się bardzo podoba. Golce piaskowe są super i jestem dumny, że mogę ją na sobie w tym momencie mieć. Po drugie, lista, którą Wam za chwilę pokrótce przedstawimy wspólnymi siłami, jest listą subiektywną. Jeżeli się z nią nie zgadzacie albo macie inne propozycje, śmiało zostawcie je w komentarzach. Natomiast miejcie też baczenie, że każdego może interesować co innego. I każdy z moich gości także został zainteresowany innym tematem i o innym temacie opowie. Jeżeli dotrwacie do końca, to koniecznie sprawdźcie ich kanały, jeżeli ich jeszcze nie znacie, a nawet nie tyle kanały, co działalność w internecie. A zacznę to wszystko jeszcze ja, bo w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku miało miejsce potwornie ciekawe odkrycie, które jest bardzo mocno związane z moim wykształceniem, z chemią. Miejsce siódme. Film z powstawania i rozpadania się wiązania chemicznego. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku naukowcy z wykorzystaniem transmisyjnego elektronowego mikroskopu zobrazowali coś naprawdę, naprawdę niezwykłego, a jednocześnie bardzo powszechnego. Wiemy, że wszystko składa się z atomów, które są bardzo często połączone z innymi atomami, tak zwanymi wiązaniami chemicznymi. I w zasadzie przez całą naukę chemii mówi się o tych wiązaniach, a jeżeli się o nich nie mówi, to wylicza się czasami w bardzo skomplikowany sposób ich właściwości, zachowania, spróbuje tworzyć modele, które oddawałyby jak najlepiej rzeczywistość. Wszystko dlatego, że te wiązania mogą mieć ułamki nanometra, czyli miliardowej części metra, jeżeli chodzi o długość. I jeżeli ktoś by mnie zapytał dwa lata temu, czy nawet rok temu, to powiedziałbym, że no zobaczenie wiązania chemicznego jest niemożliwe. Natomiast naukowcom udało się właśnie z, z pomocą tego mikroskopu pokazać, nagrać i ten film można zobaczyć na YouTubie, jak dwa atomy renu, rzadkiego metalu szlachetnego, łączą się, a potem to wiązanie pęka po to, żeby się znów połączyć. Takie powstawanie i rozrywanie wiązań chemicznych Może nie jest czymś bardzo malowniczym, ale jednocześnie idea tego, że możemy to zobaczyć, jest dla mnie naprawdę tak uczciwie piękna, fascynująca i wykracza poza moje wyobrażenie jeszcze sprzed kilku lat. Można zauważyć, że wiązanie to jest tym krótsze, im bardziej wielokrotne. To znaczy, jeżeli to jest wiązanie podwójne, bo można zmusić te atomy, czy zdaniem naukowców zmusili oni te atomy, czy zaobserwowali, jak te atomy tworzą wiązania pojedyncze, podwójne, potrójne i poczwórne, im więcej wiązań, tym długość tego wiązania jest krótsza. Jeżeli cię nie porywa, drogi widzu, droga widzko, nic straconego. Natomiast ja jako chemik jestem naprawdę zafascynowany, bo nigdy nie sądziłem, że coś takiego za mojego życia, a jeszcze nie jestem taki stary, będzie miało miejsce. Skoro zaś mowa o życiu, to niezmiernie się cieszę, że w czasie przerwy pomiędzy jego ratowaniem miał okazję kilka słów na temat jednego z takich ciekawych odkryć opowiedzieć mój kolejny gość. A w zasadzie pierwszy gość, bo na razie mówiłem tylko ja. Miejsce szóste. Nowy kodek, który może pokazać nam streaming w osiem K.
Opracowano nowy kodek H dwa sześć sześć, który potrafi zmniejszyć bitrate yy, o połowę. Z polskiego na nasze oznacza to nie mniej, ni więcej, a to, że zbliżamy się wielkimi krokami do ery programów osiem K, czyli jakości pozwalających widzieć najmniejszą zmarszczkę na mojej twarzy. I nie tylko mojej.
Miejsce piąte. Dinozaur, który żył w wodzie.
W kwietniu roku dwa tysiące dwudziestego światło dzienne ujrzał artykuł, który w pewnym sensie zrewolucjonizował nasz pogląd na paleontologię i dinozaury. Do tej pory definiowaliśmy dinozaury jako zwierzęta lądowe. Inne morskie czy latające gady, takie jak plezjozaury, mozazaury czy pterozaury, które czasami przez ludzi niezaznajomionych z tematem nazywane są dinozaurami, nimi nie były. Znajdowały się one na zupełnie innej gałęzi drzewa ewolucyjnego. Dinozaury chodziły po lądzie i to było ich siedlisko. Jednak artykuł opisujący niedawno znalezione kości spinozaura zmusza nas do zmiany sposobu myślenia o tych zwierzętach. Spinozaur często kojarzony jest z filmem Park Jurajski trzy, jednak jego wizerunek w tej produkcji bardzo odbiega od dzisiejszego stanu wiedzy. Teropod ten charakteryzował się krokodylim pyskiem oraz żaglem na plecach. Dorastał do piętnastu metrów długości. Żył w późnej kredzie pomiędzy sto jeden a dziewięćdziesiąt sześć milionów lat temu na terytorium dzisiejszej północnej Afryki, która wtedy cechowała się innym klimatem i ukształtowaniem terenu. Występowały tam płytkie morza i rozległy system rzeczny.
W dwa tysiące osiemnastym roku paleontolog Nizar Ibrahim w formacji Kem Kem w Maroku podczas kolejnej już swojej wyprawy do tego miejsca znajduje między innymi ponad trzydzieści kręgów ogonowych, które całkowicie zmieniają nasz pogląd dotyczący trybu życia spinozaura. Sprawiają także, że szkielet tego zwierzęcia jest najbardziej kompletnym szkieletem dinozaura drapieżnego pochodzącym z kontynentalnej Afryki. Badania kości trwały dwa lata, a praca na ten temat została opublikowana w kwietniu mijającego właśnie roku. Okazało się, że żagiel tego zwierzęcia nie kończył się na plecach, ale ciągnął się przez cały ogon. Ogon miał zwiększoną powierzchnię i cechowała go duża elastyczność. Był głównym napędem zwierzęcia podczas pływania. Podobne rozwiązania można obserwować u krokodyli czy traszek. Ten ogon, który można nazwać równie dobrze płetwą ogonową, to jednoznaczny dowód, że ten dinozaur pływał. Ibrahim powiedział o tym tak: spinozaur to dinozaur próbujący zbudować rybi ogon. Inne cechy także wskazują spinozaura na wodnego drapieżnika polującego głównie na ryby. Jego długi i wąski pysk przypominał pyski krokodyli. Kończyny przednie były długie, dobrze rozwinięte, zawierały pazury pomocne w chwytaniu ofiar. Z kolei tylne były skrócone, przystosowane do wodnego trybu życia. Miednica była zredukowana, grzbiet wydłużony, a środek ciężkości przesunięty ku przodowi i nietypowy jak na teropoda. Sprawiał on, że zwierzęciu łatwiej było poruszać się w wodzie, choć na ląd także mógł wychodzić, jednak nie poruszał się tak samo jak inni jego kuzyni. Był słabo przystosowany do dwunożnej lokomocji, dlatego podpierał się na przednich łapach. Nagromadzenie cech przystosowawczych do życia w wodzie wskazuje, że mamy do czynienia z pierwszym wodnym dinozaurem.
Miejsce czwarte. Sztuczna inteligencja rozpoznaje raka.
Bardzo Ci, Dawid, dziękuję za zaproszenie i przy okazji gratuluję ogromnego sukcesu Twojego kanału. Przez czas jakiś, a może już na zawsze, rok dwa tysiące dwudziesty będzie się raczej kojarzył z pandemią. I w sumie to rozumiem, choć w tym roku w nauce poza pandemią, wirusem i chorobą działo się naprawdę bardzo dużo. Z długiej listy tych dokonań czy odkryć wybrałem omówienie w kilku zdaniach tego, czego dokonała sztuczna inteligencja Google'a, która nauczyła się rozpoznawać raka piersi. Takie próby zresztą, takie próby wyuczenia maszyny, by była wsparciem w diagnostyce, trwały od dawna, ale w ostatnich latach pojawiło się kilka naprawdę spektakularnych sukcesów. Gdy ostatnio próbowałem je jakoś podsumować, ich lista była całkiem długa.
W tym roku na tej liście znalazł się między innymi googlowski DeepMind, który nauczył się lepiej niż radiolodzy specjaliści wykrywać raka piersi. Lepiej znaczy z większą skutecznością rozpoznawać na obrazach R T G albo na obrazach tomograficznych śladów początków raka. Na podobnej zasadzie sztuczna inteligencja z Carnegie Mellon University nauczyła się po odgłosach kaszlu rozpoznawać osobę chorującą na COVID dziewiętnaście. To też tegoroczne osiągnięcie. Gdy myślę o sztucznej inteligencji i o tym, którą część albo raczej który aspekt naszego życia zmieni ona najbardziej, to wydaje mi się, że największa rewolucja czeka nas właśnie w medycynie i tym wszystkim, co jest wokoło medycyny. Głównie w diagnostyce i w badaniach przesiewowych, bo do tego wręcz idealnie nadają się programy, które potrafią analizować bardzo duże zbiory danych i potrafią, co najważniejsze, wyciągać z tych zbio-, z tych zbiorów danych wnioski. Potrafią te wnioski zapamiętywać i skutecznie wykorzystywać na przyszłość w innych badaniach. W skrócie potrafią się uczyć. Na przykład inżynierowie z Google'a i naukowcy z Northwestern Medicine stworzyli taki algorytm, który rozpoznaje guzy nowotworowe płuc. Dzisiaj też jest już lepszy od specjalistów radiologów. Pisał o tym chyba w zeszłym roku Nature Medicine. Najpierw pokazywano algorytmowi obrazy z ewidentnymi ogniskami nowotworowymi i na ich podstawie uczono go znajdowania charakterystycznych śladów czy zmian w tych obrazach. Na pewnym etapie, w pewnym momencie algorytm łapie jak gdyby o co w tym wszystkim chodzi, a rola trenera w tym momencie ogranicza się już tylko do sprawdzenia, jak sobie algorytm radzi. W końcu algorytm staje się lepszy niż jego trener, a całość wygląda jak edukacja człowieka z finałem, którym jest to, że uczeń staje się lepszy od swojego mistrza. W University College London Hospital stworzono taki algorytm, który świetnie radzi sobie z diagnostyką raka szyjki macicy. Z kolei konsorcjum BioMind wyuczyło program komputerowy tak, że ten diagnozował niektóre choroby neurologiczne z około dwadzieścia procent wyższą skutecznością niż lekarze. Z kolei w Stanford University w Stanach w ciągu dwóch miesięcy nauczono sztuczną inteligencję rozpoznawania czternastu chorób nowotworowych na podstawie między innymi zdjęć rentgenowskich. I tutaj już niektórzy mogą mieć przed oczami, ja mam obrazy z filmów science fiction, gdzie człowiek um, chory jest badany nie przez lekarza, tylko przez maszynę. Nie wiem, jaka będzie przyszłość, ale intuicja mi mówi, że algorytmy nie zastąpią lekarzy, ale będą dla nich ogromnym wsparciem. Nie tylko zresztą dla lekarzy, ale także na przykład dla farmaceutów. Na M I T w Stanach Zjednoczonych stworzono algorytm wyszukujący, poszukujący antybiotyków. W pierwszym kroku został przeszkolony na przykładzie sześciu tysięcy dobrze opisanych molekuł. Po tej nauce algorytm zaczął przeczesywać bazę, która miała sto milionów rekordów. Tylko trzy doby potrzebował, by wyselekcjonować z tych stu milionów dwadzieścia trzy molekuły, które następnie zostały przebadane przez specjalistów. Osiem z nich okazało się być nieznanymi dotąd antybiotykami, a dwie z nich to związki silnie bakteriobójcze. sto milionów cząsteczek chemicznych w trzy doby. To jest osiągnięcie. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.
Przy tej okazji pozwolę sobie na małe wtrącenie. Prawdopodobnie znacie Tomka Rożka z kanału Nauka to Lubię. Wielokrotnie polecałem jego materiały, ciągle niezmiennie to robię i przypominam, że linki do całej twórczości moich gości znajdziecie w opisie tego filmu. Natomiast nie wiem, czy wiecie, a wiele osób mnie na przykład o to pyta, Tomek prowadzi teraz kanał, który jest również przeznaczony dla dzieci. Więc jeśli macie kogoś, kto mógłby być potencjalnie konsumentem takiego kanału, to link do niego także znajdziecie w opisie. Zachęcam. Ja nie miałbym do tego cierpliwości na obecnym etapie mojego życia, żeby takie treści tworzyć dla najmłodszych. Tomek robi to świetnie. A skoro już mówię, to pozwolę sobie na jedno takie wtrącenie, można powiedzieć, na wyróżnienie na tej liście, które nie będzie żadnym miejscem, czy tam nieznanym w sumie miejscem może się okazać, a będzie ono dotyczyło życia na Wenus. Trochę ponad dwa miesiące temu bardzo głośna była informacja, że grupa naukowców, wśród których znajduje się także Polak, odkryła ślady potencjalnego życia na Wenus. Mam tutaj na myśli, że w atmosferze Wenus odkryto taki związek chemiczny, który na Ziemi powstaje tylko w procesach z udziałem życia. Nie może powstawać na drodze nieorganicznej syntezy, a przynajmniej my nie wiemy o takich ścieżkach chemicznych. I jeżeli chcecie posłuchać o tym więcej, tam w ogóle wypowiada się ów Polak, który brał udział w tym badaniu, to jak najbardziej jest taki film u mnie na kanale. Link znajdziecie w opisie i w karcie. Natomiast ja wyróżniam to odkrycie, które zapewne znalazłoby się tutaj w zestawieniu z innego powodu. Ano mianowicie z takiego, że późniejsze badania, które podjęły ten temat praktycznie natychmiast, no nie są już tak entuzjastyczne, jeżeli chodzi o wyniki. To znaczy w październiku ukazały się trzy prace, trzy wyniki analiz, pomiarów, które nie odnajdują fosforowodoru, czyli fosfiny w atmosferze Wenus. Na dodatek zgłasza się pewne zastrzeżenia co do metodologii e, tych badań, e, również w analizie danych e, szuka się potencjalnych źródeł błędu i nie mówię o tym po to, żeby odwołać wyniki tamtego filmu. Nie. Mówię o tym po to, żeby pokazać Wam, czy podkreślić, że nauka jest procesem i niewykluczone, że pewne rzeczy, które bardzo nas teraz ekscytują, będą ekscytowały nas z perspektywy czasu mniej. Że to, co naukowcy bardzo często trąbiają jako coś niezwykle ciekawego, może okazać się mniej ciekawe. No i jednocześnie w nauce, to też jest ważne, Jeżeli popełnia się jakiś błąd, to po to cała ta mechanika interakcji pomiędzy ośrodkami naukowymi jest skonstruowana tak, a nie inaczej, że ten błąd może i powinien być wykryty z czasem. Im większe odkrycie, im większej liczby osób dotyczy, im w większym stopniu wpływa na daną dziedzinę, tym większa szansa, że takie namierzenie pomyłki, niedokładności, błędu e, będzie miało miejsce wcześniej. I warto o tym pamiętać w kontekście i przełomowych odkryć naukowych, e, i takich rzeczy, które bardzo często krzyczą na nas z trochę clickbaitowych artykułów na niekoniecznie branżowych stronach internetowych. Tyle przestrogi, tyle ciekawości. W ogóle jeżeli chcielibyście usłyszeć o tym więcej, to może też dajcie znać w komentarzach, a nuż gdzieś na którymś z moich kanałów pojawi się taki film, ale dość o mnie, bo teraz zbliżamy się do podium, a na podium są nie dość, że kolejni fantastyczni twórcy, to jeszcze kolejne fantastyczne odkrycia. Miejsce trzecie. Super zamieszkiwalne planety.
Wielkie dzięki za zaproszenie, Dawid. Słuchajcie, kochani, naukowcy René Heller i John Armstrong w dwa tysiące czternastym roku doszli do tego, co my zwykli ludzie wiemy już od dawna. Planeta Ziemia to jest marne miejsce do życia. Stworzyli więc specjalną wishlistę. Jakie warunki powinna spełniać planeta, by można by ją określić jako super przyjazną do życia, czy super zamieszkiwalną, super habitable w każdym razie po angielsku. Czyli w teorii posiadającą lepsze warunki do tego, by mogło na niej powstać i ewoluować życie. Przynajmniej takie życie, jakie my je znamy. Przede wszystkim woda. Zakładamy, że życie potrzebuje wody. Ja potrzebuję wody. Byłoby też naprawdę super, gdyby planeta była tak o jedną trzecią większa i dwa razy cięższa od Ziemi, bo to dawałoby trochę bonusów. Na przykład większą siłę grawitacji. To jest to, co lubimy. Żeby potencjalnie cały ten pyszny tlen i gazy cieplarniane pozostały przytulone do naszej planety i yy, utrzymywały przyjemną temperaturę. Poza tym gęstsza atmosfera to także szansa na płytsze baseny oceaniczne, co sprzyjałoby różnorodności życia w wodzie. No i naprawdę by było bajecznie, gdyby nasza planeta nie orbitowała wokół takiej gwiazdy jak nasze Słońce, bo umówmy się, jakby eh, no, niestabilne, ledwo dziesięć miliardów lat, zanim je szlag trafi. Tylko może no coś mniejszego, może coś typu K, jakiś pomarańczowy karzeł, czyli gwiazda, na której można polegać przez dobre trzydzieści miliardów lat. To jest marka, której możemy zaufać, że da wystarczająco czasu, by życie się rozwinęło. A do tego mniej będzie uszkadzało cenne D N A swoimi promieniami ultrafioletowymi, bo wydziela ich mniej. No jakby dzięki słońce, co nie?
Za uszkadzanie moje D N A. No, no i słuchajcie, mamy to. Naukowcy zidentyfikowali w tym roku dwadzieścia cztery egzoplanety, czyli planety spoza naszego Układu Słonecznego, które być może mogą mieć lepsze kondycje dla życia. Tylko no, jest to bardzo być może, bo tak naprawdę wszyscy kandydaci są oddaleni od nas o przynajmniej sto lat świetlnych, więc nawet nie jesteśmy w stanie sprawdzić wielu z tych parametrów. Ale okej, mamy już jakieś typy, teraz czekamy tylko aż najnowsze teleskopy dropną do supermarketów dla supernaukowców i będziemy mogli sprawdzić trochę więcej. Więc w każdym razie fajne newsy, ale ja bym się nie jarał za mocno. Może jednak skupmy się na razie na ogarnianiu shitu tutaj na Ziemi. Jak to mówią, nie porównuj się z innymi, tylko porównuj się do siebie z przeszłości. Więc weźmy się poważnie za nasz problem zmian klimatycznych, zanim naukowcy oznaczą naszą planetę jako super niezamieszkiwa-, super nieprzyjazną dla życia, czy coś w tym stylu. I wtedy będzie wstyd na cały kosmos.
Miejsce drugie. Nanoatak na miażdżycę.
Wyobraź sobie, że możesz zmniejszyć się tysiące razy i zanurkować we własnej krwi.
Wpływasz do aorty, skręcasz do lewej tętnicy wieńcowej, która odżywia mięśniówkę serca, aż tu nagle trafiasz na przeszkodę.
A dokładniej na zator, czyli pękniętą blaszkę miażdżycową zatykającą światło tętnicy. Wszystko staje się już jasne. To zawał.
Albo udar mózgu, jeżeli blaszka miażdżycowa pęknie w którejś z jego tętnic. Miażdżyca to najczęstsza przyczyna zgonów na świecie.
W tym roku nastąpił zwrot akcji. Naukowcy ze Stanfordu i Uniwersytetu w Michigan też zanurkowali we krwi. Wpuścili do niej węglowe nanocząsteczki, które niczym koń trojański dostały się do blaszek miażdżycowych i sprawiły, że te zaczęły się zmniejszać. Medyczny bełkot? Cofnijmy się do początku.
Wiecie, jak zbudowane są drogi. Grube warstwy jakiegoś żwiru, piasku, tłucznia kamiennego. Wszystko po to, żeby na wierzch położyć relatywnie cienką warstwę asfaltu.
Nasze tętnice w przekroju wyglądają bardzo podobnie, a warstwą bezpośrednio stykającą się z krwią, czyli odpowiednikiem asfaltu, jest śródbłonek. Niestety w ciągu życia powstają w nim dziury, a wywołują je wolne rodniki, toksyny.
Albo zbyt wysokie ciśnienie, czyli nadciśnienie, które też uszkadza asfalt, odsłaniając głębsze warstwy drogi. W powstałe dziury wpada L D L, czyli białko będące jednym z głównych transporterów cholesterolu w organizmie.
Organizm reaguje procesem zapalnym. Z krwi do dziury przechodzą białe krwinki, strażnicy ładu i porządku, które przekształcają się w makrofagi, czyli w wyspecjalizowanych czyścicieli ludzkiego organizmu. Makrofagi zaczynają zjadać odkładający się w dziurach cholesterol.
To z pozoru dobre zadanie okazuje się być niedźwiedzią przysługą.
Bo makrofagi po zjedzeniu pewnej ilości cholesterolu zwyczajnie tracą apetyt i zamieniają się w rodzaj gnuśnej pianki, która stopniowo zaczyna wypełniać przestrzeń pod uszkodzonym asfaltem.
Dni mijają, zapalenie toczy się dalej. Na miejsce ściągają komórki tkanki mięśniowej, tkanki łącznej, które jednak po czasie ulegają martwicy i przekształcają się w warstwy komórkowego gruzu. Proces jednak trwa. Pianki ciągle przybywa, gruzu przybywa, no i formuje się blaszka miażdżycowa, która rośnie, rośnie i rośnie.
I stopniowo zamyka światło tętnicy. Ale to nie koniec. Istnieje ryzyko, że blaszka miażdżycowa może w każdej chwili pęknąć, powodując krzepnięcie przepływającej obok krwi. Powstaje wtedy zator, który zamyka światło tętnicy. Krew przestaje dopływać do narządu, a my wtedy zataczamy koło i wracamy do zawału czy udaru niedokrwiennego mózgu.
Medycyna od lat próbuje walczyć z miażdżycą, lecząc nadciśnienie, stosując leki czy diety obniżające stężenie cholesterolu. Wiemy, że ta taktyka działa. Jednak badanie opublikowane na początku tego roku w Nature odkrywa zupełnie nową, bo nano taktykę walki.
W warunkach laboratoryjnych naukowcy umieścili w węglowych nanorurkach pewne cząsteczki. Podane do krwi trafiły do makrofagów w blaszce miażdżycowej. Gdy tam trafiły, nanorurki uwolniły cząsteczki, wcześniej tam zapakowane, czyli inhibitory procesów sytości, które zahamowały sytość, a odblokowały apetyt makrofagów, umożliwiając zjadanie cholesterolu i komórkowego gruzu właściwie bez opamiętania.
W efekcie makrofagi, pozbawione uczucia sytości, nie zamieniły się w piankę, a zjadły rozwijającą się blaszkę miażdżycową, doprowadzając do jej zmniejszenia. No a mniejsza miażdżyca to mniejsze ryzyko jej pęknięcia i wywołania udarów, zawałów, no i zgonów.
Póki co nanotechnologia była testowana tylko na myszach, także przed naukowcami dużo pracy i testów z komórkami ludzkimi. Trzeba się upewnić, że te nanorurki trafiają do makrofagów w blaszce miażdżycowej, a nie na przykład do tych odpowiedzialnych za zjadanie starych czerwonych krwinek, co mogłoby doprowadzić do anemii i miało takie miejsce w przeszłości.
Mimo to mamy wrażenie, że leczenie za pomocą nanotechnologii to już nie fikcja z filmów sci-fi, a przyszłość, która nadchodzi wiele szybciej niż nam się zdawało.
Miejsce pierwsze. Szczepionka przeciw COVID dziewiętnaście. Musimy być szczerzy, że rok dwa tysiące dwudziesty to rok pandemii koronawirusa SARS CoV dwa. Wpłynęła ona na nasze życie o wiele bardziej, niż byśmy sobie tego życzyli i jednocześnie, kiedy się zaczynała, to mieliśmy w perspektywie, że może takim rozwiązaniem problemu będzie szczepionka, która, jeżeli prace będą prowadzone szybko, wartko i skutecznie, może wejść do użytku za dwanaście osiemnaście miesięcy, co byłoby naprawdę bezprecedensowym tempem badań. Natomiast w tym roku Jesteśmy już na etapie szczepień. To przedsięwzięcie, jakim było stworzenie tej szczepionki, czy nawet tych szczepionek, bo ich jest kilka, będzie prawdopodobnie nie do pobicia przez długie lata. Oby okoliczności funkcjonowania naszej cywilizacji, naszej nauki nie wymagały od nas bicia tych rekordów, bo nigdy tak wiele odkryć, przełomów nie nastąpiło w tak krótkim czasie. Nigdy tak mocno i z takim wsparciem również finansowym nauka nie była zaangażowana w jeden konkretny projekt, który zakończył się powodzeniem, bo wstępne wyniki pokazują ponad dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesięciopięcioprocentową skuteczność tej szczepionki. A więc mamy narzędzie, które może nam pomóc wyjść z pandemii dobry rok szybciej niż się wielu ekspertów spodziewało, z założeniem, że ten pierwotny termin był i tak potwornie szybki. I takie przedsięwzięcie no, nie mogło nie znaleźć się na pierwszym miejscu. I to tyle dzisiaj. Tak jak mówiłem, jeżeli macie jakieś propozycje innych odkryć, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie zobaczyć listę rezerwową, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zajrzeć, subskrybować i śledzić działalność moich dzisiejszych gości, którym pięknie dziękuję za pomoc. Bez was ten film w żadnym wypadku nie mógłby osiągnąć tego poziomu. I co? W nowym roku wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, spokoju, szczęścia sobie osobiście i myślę, że gdybym miał, to prawdopodobnie i większości z was osobiście tak, żebym życzył jak najwięcej zaszczepionych osób na waszej drodze. I obym potem nie cierpiał psychicznie z powodu tego, że te słowa wypowiedziałem. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia.